Siema, ja jestem Rabo, a dziś w Bajkowych Newsach zwycięstwo internetu nad poprawnością polityczną w Królewnie Śnieżce, nowe wieści m.in. o Krainie Lodu, choć raczej nie takie, jakich byśmy oczekiwali, oraz oczywiście potężna analiza pierwszego zwiastuna do W głowie się nie mieści 2. Wiem, że długo na to czekaliście, więc nie przedłużając, zaczynamy. Kilka szybkich informacji na początek. Po pierwsze, nowy film Pixara Elio został przełożony i ukaże się nie za parę miesięcy, a dopiero w 2025 roku. Szkoda. A po drugie, aktorska wersja Królewny Śnieżki i siedmiu magicznych stworzeń również ukaże się dopiero za 2 lata, ale to, jak wiemy, jest wyłącznie pozytywna informacja. Im później, tym lepiej, a najlepiej wcale. A jak już przy Śnieżce jesteśmy, to pamiętacie poprzednie bajkowe newsy o tym, że wywalili z tego filmu księcia i krasnoludki? Oburzaliśmy się wtedy wspólnie, że kompanii królewny zostali zastąpieni różnorodną grupą magicznych stworzeń i powoli przybijaliśmy już ostatni gwóźdź do trumny Disneya. No to mam dla was dobre wieści. Możemy ten gwóźdź lekko poluzować, ponieważ internet oburzył się tak samo jak my i wszystko wskazuje na to, że twórcy filmu się pod tą presją ugięli. Będą krasnoludki. Co prawda stworzone komputerowo i sam nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale hej, mogło być znacznie gorzej. Więc cieszmy się z tego, co mamy. Zanim opowiem wam o nowej części W głowie się nie mieści, mam dla was jeszcze jedną informację, która w głowie się nie mieści. A mowa oczywiście o kolejnych aktorskich wersjach filmów animowanych. To już nasza tradycja, więc co tym razem zostanie przerobione na film live action, mimo że nikt tego nie potrzebuje? Ano na przykład Zaplątani, a także Kraina Lodu, to może być ciekawe, oraz trochę zapomniana już bajka o tytule Księżniczka i Żaba. Jak widać, dojenie wszystkich możliwych marek trwa w najlepsze. No, wiecie co? Zmieniam zdanie. Jednak przybijmy Disneyowi ten gwóźdź do końca. A jak już przy gwoździach jesteśmy, to czas na gwóźdź programu. Panie i panowie, W głowie się nie mieści 2. Tak jest, ta wyczekiwana kontynuacja w końcu dostała pierwszy zwiastun, a ja dostałem od was całą masę wiadomości, by go gruntownie przeanalizować. No to do dzieła. Wszystko wskazuje na to, że nowa zapowiedź dalszych przygód Riley będzie skupiać się na jej dojrzewaniu, czego raczej każdy się spodziewał. W zwiastunie widzimy, że nastolatka właśnie świętuje 13. urodziny, a do tego, jak to często bywa w tym wieku, możemy na jej zębach zaobserwować aparat ortodontyczny. Z kolei do centrum dowodzenia w środku nocy ku zaskoczeniu zaspanych emocji wkracza nagle ekipa remontowa, która zastępuje stary panel sterowania nowym. Następnie naszym oczom ukazuje się całkowicie nowa emocja, jaką jest niepewność i to z grubsza tyle.
Ale diabeł tkwi w szczegółach. Patrząc po reakcjach w internecie, mam wrażenie, że mało kto ogarnął, że ten zwiastun, poza ukazaniem nowej emocji, nie pokazał nic nowego, a jedynie potwierdził to, czego mogliśmy się spodziewać już od wielu lat. Bo tak naprawdę nowoczesny panel dla dojrzewającej dziewczynki mogliśmy już podziwiać w pierwszej części filmu. Nawet te same ludziki go wtedy montowały. Co prawda tym razem scena jest bardziej rozbudowana, ale jej przedsmak mogliśmy oglądać już 8 lat temu, o czym mało kto pamięta. Co do samej niepewności, to jej design jest trochę dziwny, ale może to i dobrze, bo dzięki temu wyróżnia się dość mocno na tle pozostałych. Ponadto pod koniec zwiastuna, pozdro dla kumatych, możemy zaobserwować szybko zmieniające się napisy, które po spowolnieniu dają nam imiona kolejnych nowych emocji, które pojawią się w filmie. Poza niepewnością będą to zazdrość, apatia oraz nowa królewna znaczy się wstyd. Ciekawe, jak one będą wyglądać. No i to w sumie tyle, bo zwiastun jest króciutki i nie ma w nim zbyt wiele. Jak wrażenia? Bo ja szczerze mówiąc nie miałem żadnych oczekiwań co do W głowie się nie mieści 2, więc się nie zawiodłem. Ale czy jestem jakoś turbo nakręcony na ten film? No raczej też nie. Obejrzeć obejrzę, ale czy dorówna on jedynce? Czas pokaże. Z ostatniej chwili właśnie dostaliśmy informację, że powstaje Kraina Lodu 4. Nie, nie przesłyszeliście się. 4. <laughs> A mam jednego z rabusiów, który właśnie wyświetla wam się na ekranie. Jest chyba najlepszym podsumowaniem moich odczuć w tej kwestii. Dzisiejszy film powstał dzięki moim patronom, takim jak Mateusz. Dzięki, Mati. Za tydzień kolejna część teorii Pixara, a tymczasem dzięki za obejrzenie i do następnego razu.